Dziś jest piątek, dzień, w którym zazwyczaj w Wielkim Poście spotykamy się na Drodze Krzyżowej. Nie ma dziś takiej możliwości. Nie przyjdziemy do kościoła na to nabożeństwo, co jednak nie powinno nas zwolnić, byśmy w nim uczestniczyli. Zachęcam Was do tego, by spróbować przeżyć tę drogę krzyżową. Można skorzystać z transmisji przeróżnych, z różnych nagrań, których jest mnóstwo w internecie, ale można i warto to zrobić, by przeżyć tę drogę krzyżową w takiej zupełnej ciszy, w takiej medytacji, odcinając się trochę od tych wszelkich obrazów, a zagłębić się w swoje serce, w swoje myśli, to w sercu spotykamy się z Panem. Więc zapraszam Was na tę drogę krzyżową. Dzisiaj szczególnie, myślę, jej bardzo potrzebujemy, bo droga krzyżowa nie jest, choć jest nabożeństwem pokutnym, to ona prowadzi nas do nadziei, do zmartwychwstania. Ona jest drogą naszego odkupienia. Pod tym filmem będzie można znaleźć też jakąś pomoc do tej drogi krzyżowej, medytacje, które mogą posłużyć, ale warto spróbować samemu, stację po stacji, stację po stacji przejść tę drogą krzyżową za Jezusem.